Gdzie to? Tu? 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 Działa to już? Nie. Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Shakes and Fidget. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Witam wszystkich. Dzisiaj, moi drodzy, będzie omawiana bardzo ważna kwestia, mianowicie dzisiaj dowiemy się, jak nie rozwijać pupili. Zaraz to zaprezentuję. Znaczy nie <laughs> oczywiście na swoim przykładzie, tak? Bo ja to oczywiście wiem. Chwilkę, bo ja już tutaj Merwyn potrzebuję. Pozwolicie, że chwilkę sobie tutaj... Merwyn. Kurwyn! No niestety. Ja tylko tutaj spróbuję, bo żeby tu misja się robiła, żebym się wyrobił do wieczora. Uno momento. O, tak, tak. Merwyn. A siódemka niech się robi, dobra. Siódemki nie będę pomijał. Także tak. Przygotowałem tak dla was taki specjalny materiał. O, dzisiaj już jest na... O, postraszyłem troszeczkę i widzicie, wszyscy są aktywni, no. Tutaj... A nie, chwila, to przecież nie jest ta gildia. No dobra. <laughs> Ale żal. Nie spojrzałem na levele, nawet tylko na aktywność. Ale dno. Dobra, to jutro zerknę sobie na to, na aktywność i niestety będą kiki. No ale jak ktoś jest aktywny, to nie ma się czego bać, wiadomo. Bo to nie nic strasznego, żeby być aktywnym. Tutaj sobie zawalczę. To dam. On już jest lepszy? Jeszcze nie, ale niedużo mu już brakuje. Jeszcze tak z 10 leveli będzie lepszy. Tak z 10-15. Ogień. To ja dam to. To jest mój as w rękawie. Zobaczymy, jak to pójdzie. O, patrzymy. To może nie będziemy oglądać tych walk tutaj, tych początkowych, bo to nie ma się czym upajać. I tak naprawdę walki pupili będą miały sens. Później oczywiście mówię, równi wszyscy będą, bo będą walczyły tak naprawdę dwa ostatnie pupile. Bo jak widzicie, ten, ale beka mają tyle samo, takie same staty mają, lol. A, bo oni są na tym samym poziomie, no tak. Będzie brał po prostu, no pirodliszkę ma, to wygrałem. Pupil jakby, zobaczcie, pokonał mnie, niby niedobrze, ale na przykład Paladon już go weźmie praktycznie na hita. Jak trafi. Ej, on nie atakował mieczem przypadkiem? Nie, wydaje mi się, nie atakował mieczem. Tego też praktycznie weźmie na parę strzałów. I on mu nic tak naprawdę nie robi, no. Trochę go tam obija, ale no może bez przesady. Pirodliszki da... Nie, nie da rady z pirodliszką. Szkoda. No pirodliszka to już jest godny przeciwnik, bo to jest zwiadowca. Ale zobaczcie, bardzo blisko był. No pecha miał strasznego. Bardzo dużego. Ojej, strasznego pecha miał. Chyba że go ugra... Nie, jednoróg ma mały level. Nie ugra. Pecha miał strasznego. No trudno, zdarza się i tak. Zdarza się i tak. Już wam coś pokazuję.
Co to? Wezmę to, odczaruję sobie. O, itemków nie sprawdzałem. O, tak. Tu nic nie ma. Tutaj nawet nie ma sensu. Tutaj w sumie też, tu może być sens. To mogę pokonać. Trochę brakło. Kołem sobie zakręcę. Milion drewna przytulę. O, tu oczywiście itemy bez slotów, tradycyjnie. Zawalę sobie w siłę. Ostatnio level nawet wbiłem, co jest tutaj fenomenem, bardzo dobrze. To mam dla was walkę. A nie, nie ma żadnej poczty, dobra, czyli poczty nie czytam. Tutaj, nie, bez potki siły to nie będę walczył, bo to nie ma sensu. O kurczę. O kurczę, nie widziałem, że to Aztek tak źle rozwijał pupile. A to on był on? No! Aztek! Jak możesz tak źle rozwijać pupile? Przecież ja ci pomagałem. Ja byłem twoją lewą ręką. Twoim drugim mózgiem byłem. Pomagałem ci rozwijać pupile. A ty mi taką krzywdę robisz. Tak słabo rozwijasz pupile. Ja cię pozdrawiałem. Nie, chwila, przecież to nie było na tym serwerze. <laughs> Ale to chyba jest on. Ale może to nie być on. No nic. Zobaczcie, tak nie rozwijać pupili. O nie, tak też nie. O, tak też. Nie robić tak, nie róbcie to. To tak naprawdę ich one-shootuje on. A tych co nie rozwijałeś, bo gorszy? Bo gorsi są? Tego tak w 3/4 rozwinął. Nie wiedział chyba, czy go rozwijać, czy nie. Ale zdecydował się go nie rozwijać. <laughs> Infernix wszystkich wyjaśni. No może nie wszystkich, ale na pewno większość wyjaśni. Liska wyjaśni, czy nie wyjaśni? Zobaczymy. O! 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 Unik Fiesta. O! Mamy. Pirodliszka go i tak zone-shotuje, więc to nie ma większego znaczenia. I Pancernik na tylko takim małym levelu. No nic, a Aztek niestety. Niestety, niestety, tak to nie najlepiej wygląda. Nie ma co tutaj bić piany. Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. A ja zobaczę, jak tam. O, tutaj już bardzo ładnie ją zbiliśmy. Ona już ma 59% tylko. Trochę ich schodzi do HP. Fajnie.
Fajnie, żeby wszyscy zaatakowali. Niestety to nie jest moja gildia, ja tutaj nie decyduję. Ja tu jestem tylko integralną częścią tej gildii, można powiedzieć w czołówce, no. Jakby. Jaka gildia jest w ogóle najlepsza? Skazani na sukces? Co tam jeszcze było? Magiczne kurczaki jeszcze były? A, i Last Ray of Sunshine, no tak. To jest dobra gildia. A gdzie są ten mroczny zakon? Nie. A, są skazani na sukces. O, Aztek jest przywódcą. To fajnego macie przywódcę. Fajnie rozwija pupile. No tutaj Krawetus, no mocna gildia. To jest strong. Oni jedzą tylko lejsy strong. Są tak mocni. Tutaj dobry level. Ładny level. O, potęga to jest już taki woj. No, nic nie jest niemożliwe, no. Przejdziemy trochę do góry. Zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tymi a tymi. Jest giga różnica. A kto ma największy level? Kulfon. Chwila. Chcecie powiedzieć, że to jest drugi najlepszy gracz na polskim serwerze? Czwartym. I on tak rozwija pupile? No więc niech mu będzie. Największy level ma Pandora, tak? Dobrze patrzę? Chyba tak. O, ładny level. No, fajne eku, widzicie? Wszędzie czarne klejnoty. 50% szansy na kryta. Bez tych klejnotów miałaby też 50% na kryta. Mogę się założyć z tymi artefaktami wszystkimi. No ale jak tam. Każdy orze jak może, że tak powiem. Ja mam trochę mniejszy level, to się nie znam. Ale generalnie tak to jest. No, ja tu sobie misję robię. <coughs> A nie ma to tamto. To się robią wojownicy. Jutro będzie, moi drodzy, może jakiś odcinek. Zobaczę, w jakim będę nastroju. No to dużo zależy od tego, jak ja się tam czuję. Wiadomo. A z czcią jak? U, duża różnica. Bardzo. Tutaj się zaczyna taka przepaść, o, tutaj w tym miejscu. Tutaj jeszcze w miarę są równo, a tutaj się taka przepaść nagle robi. Itemki mam chyba wszystkie w klaserze, prawda? Zgadza się. W ogóle pisaliście, żebym wam pokazał wszystkie rzeczy, żebyście sobie mogli uzupełnić. Parę osób pisało. To mogę wam zaprezentować, bo ja mam wszystkie. Tutaj proszę, bo artefaktów niektórzy nie wiedzą, na przykład ja mogę wam to pokazać. To wam zaprezentuję wszystkie, które mam. Tu są artefakty. Na jakich miejscach jest co wam pokażę, żebyście mogli sobie uzupełnić. W razie potrzeby. A na pewno taka potrzeba będzie, bo jak wiemy, klaser trzeba uzupełniać. O tak, tutaj są takie rzeczy. No jeszcze talizmany. O, tutaj czachy, misiek. O, proszę bardzo, tutaj są takie Takie czary mary katakumby. Tutaj bronię wam pokażę. Bronię to w sumie też możecie sobie zobaczyć. Potworów wszystkich nie mam, to wam niestety nie pokażę, ale pokażę wam bronię. Tutaj na takich miejscach są po kolei. Tarcze myślę każdy wie jakie są, bo tarcze każdy ma jakby pokazane. Ale też mogę wam pokazać. Znaczy te zwykłe ma każdy pokazane jakby kolor. Natomiast nie wiadomo, nie wszyscy może ogarniają artefakty. To dlatego też pokażę, gdzie jest jaki artefakt. Proszę sobie sprawdzić, gdzie nie macie i uzupełniać. Bo już wiecie, czego wam chociaż brakuje. Możecie sobie zerknąć. O. Tak to wygląda. Tutaj rączki. O, hełmy. Takie są do wyboru, do koloru, można powiedzieć. I pasy są chyba na koniec, z tego co pamiętam. O, pokażę wam na maga itemki. Różdżki. Mówię, jak ktoś nie ma, to może sobie zerknąć, gdzie czego brakuje i uzupełnić. Także w takim zamyśle tworzę ten filmik. Znaczy ten filmik, nie filmik, ale tę sekcję może, tak. No nie wiem jak to nazwać te. O, to jest fajna. No, mi się podobała. Była taka w miarę git. Buciki. Robię to tak w miarę, żeby każdy mógł sobie zerknąć. Znaczy zresztą filmik można sobie zapauzować, więc to nie jest żaden problem. Nie muszę tu żadnych pauz robić, bo filmik możecie sobie zapauzować w razie czego. Także sprawdźcie sobie koniecznie itemki, bo to jest bardzo istotne. Pasy na koniec. I są takie. Dobra, pokażę wam jeszcze itemki zwiadowcy. Przechodzimy sobie dalej. O. Na końcu są zawsze itemy eventowe, to w sumie, jak pewnie zauważyliście. Najmniej itemów macie tu, ma się stąd, wiem po sobie oczywiście. Stąd i stąd, ich ma się najmniej. Znaczy tych generalnie, tych tutaj, bo one są nowe. To już są eventowe jakby. Tutaj były eventowe, mogliście dostrzec. No, tych ma się najmniej, bo je się rzadko dosyć widzi. A tu już eventowe, tradycyjnie. Rękawiczki tutaj takie. Hełmiki. O, to jest śmieszna czapeczka. Mało osób ją ma, ale ktoś ma.
Tak, tutaj. A, to już było. No to zobaczcie jeszcze pasy. O, ten jest fajny. Dobra, moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Tu sobie klejnocik może jakoś uporządkuję ładniej, bo tak dziwnie. O, git. Teraz jest ładnie. No, do zobaczenia, moi drodzy. Żegnam się z wami. Życzę wszystkim powodzenia.